A więc chcesz się dowiedzieć, o co chodzi z tym całym farmieniem kredytów? Zapraszam. Zacznijmy od pojów. Na misjach po mapie są porozrzucane wszelkiego rodzaju struktury. Jeśli się do takiej zbliżysz, to na kompasie pojawi się znak zapytania. Wskazuje on dokładny kierunek, nawet jeśli znajduje się za wzgórzem. Dodatkowo, jeśli otworzysz mapę taktyczną i spróbujesz namierzyć wpadające w oko kształty, to zauważysz, że wyskakuje podpis. Mniejsze interesujące miejsce. Wniosek? Jeśli zapamiętasz, jak mniej więcej wyglądają struktury, to tylko zerkając na mapę będziesz wiedzieć, gdzie co jest. Jeśli rozmawiamy o kredytach, to musimy się skupić na trzech konkretnych rodzajach pojów. Pierwszym z nich są rozbite kapsuły. Emitują pionowy słup światła. Jest widoczny z daleka. Po zbliżeniu się wystarczy wcisnąć przycisk interakcji lub włączyć emotkę salutowania. Kapsuły zawierają jeden losowy przedmiot. Dalej są kontenery. Te najczęściej pojawiają się przy budynkach. Są najłatwiejszym do dostrzeżenia na mapie taktycznej pojem. Oczywiście istnieje dużo wariantów struktur, więc ich występowanie nie jest tylko przypisane do budynków. Można je wysadzić eksplozją i zawierają dwa losowe przedmioty. Ostatnią interesującą nas strukturą jest bunkier. Bystre oko poradzi sobie z dostrzeżeniem go od razu na mapie taktycznej. Zawiera najwięcej wyposażenia i nagród, ale za pewną cenę. Do otwarcia go potrzeba dwóch osób. W środku czekają trzy losowe przedmioty. Jest tu pewien trik pozwalający na zerknięcie do środka przed otwarciem. Każdy z tych trzech rodzajów pojów może zawierać zestaw kredytów. Najczęściej 10 sztuk, ale jest też szansa na 100. Dokładne procenty nie są nam jednak znane. Teraz przejdźmy do farmienia. Najważniejsze to zabrać ze sobą kogoś jeszcze. Czym więcej osób, tym szybsze czyszczenie mapy. Do tego wspomniane bunkry wymagają co najmniej dwójki. Poziom trudności pierwszy lub drugi. Pierwszy to mniejsza mapa, drugi nieco większa i można natrafić na stację LIDAR. Odkrywa ona wszystkie lokalizacje pojów. Najważniejsze to nie wejść powyżej trzeciego. Na czwartym wzwyż pojawiają się rzadkie próbki, które zabierają miejsce kredytom. Wyposażenie? Lekki pancerz. Do tego warto zabrać plecak skokowy dla mobilności lub auto. Warto pamiętać o połączeniu premii martwego sprintu i witalności. Daje to praktycznie nieskończony bieg. Za to bronie wybuchowe ułatwiają niszczenie kontenerów. Najlepsze planety do zbierania to oczywiście w miarę płaskie, nie górzyste, ani też nie zalesione. No to spróbujmy. Po wylądowaniu od razu mamy kapsułę, 10 kredytów. Idąc za znakiem zapytania na kompasie, natrafiamy na kontener. Już łącznie 20. Słup światła, kolejna kapsuła, 30. Patrząc na mapę taktyczną, kontener i na końcu bunkier. Po wyczyszczeniu mapy należy wejść w menu i opuścić misję ze składem. Daje nam to wynik 50 kredytów w 4 minuty. Oczywiście wynik w dużej części zależy od szczęścia, chociaż rozeznanie w terenie z pewnością przyspieszy proces. Powodzenia!